No siema, jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale wraz z Agentixem. Dzień dobry panu bardzo gorąco. I w tym odcinku...
Gdy świat chyli się ku upadkowi, wtedy na jego miejsce przybywa kapitan Agentix! Kapitan Agentix! Tum, tum, tum.
Tum, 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 będziemy robili bardzo ważną rzecz, ponieważ jak już chyba każdy wie, od mocnych kilku dni, a nawet bym to ujął, że no nie wiem, od ponad tygodnia ubiegam się o to, aby oficjalnie być członkiem miasta Bobo, żeby tutaj po prostu sobie, wiecie, móc mieszkać, móc mieć własny domek czy coś w tym stylu. Tylko teraz taka sytuacja, ja stworzyłem, moi drodzy, dla Bob, nawet nie dla Bobo, dla jego żółwi, nawet nie dla niego, tylko dla jego żółwi, prywatną willę z wybiegiem, z plażą, z ogniskiem, z leżakami, jakby powiem teraz tak, moi drodzy, po prostu ja w tym mieście zrobiłem taką budowlę, że po prostu kopara opada.
Ej, Elvisoo, sorry, że ci przerwę, ale nie wiem, czy zauważyłeś, ale tu nie ma ani jednego żółwia, Gamoniu.
No co? No wiem, stary, ale to nie jest istotne, po prostu.
A gdzie te żółwie? Gdzie jest sprawiedliwość?
Dobra, stary, zrobiłem...
Mamy szukać sprawiedliwości w sądzie, czy je załatwić?
Szukaj ich w swojej kieszeni, mordo, jakby serio. Powiem tak, zrobiłem dla Bobo.
Elvisoo, ja mam pieniążki, a ten, kto ma pieniążki, ten ma tutaj władzę.
O, fajnie, fajnie, pogadamy o tym później, ale moi drodzy, zrobiłem dla Bobo piękną budowlę i on mi powiedział, wiesz co, Elvisoo, weź to zbuduj i potem o tym pogadamy.
Ale ich nie dostaniesz.
No i tak się stało, że o tym nie pogadaliśmy, więc w tym odcinku będziemy robili kolejne kroki w tym kierunku, aby Bobo mnie przyjął właśnie do tego miasta, żeby po prostu tutaj oficjalnie został jego mieszkańcem.
Żeby pogadać.
Więc w tym odcinku, za pomocą tego mojego całego ekwipunku, który jest pełen właśnie itemeczków, które Bobo używa w swoim mieście do dekoracji, będziemy po prostu robili Bobowice Great Again, co nie będziemy sobie po prostu upiększali w tym odcinku, żeby tutaj było ładnie.
Okej. Dzięki. Skończyłem.
No mordo, to chyba nie jest zbyt wiele, okej? Jakby powiem teraz tak, po prostu nie.
Ale to jest symbol, bo tu wiesz, możesz się zastanawiać, co autor miał na myśli, możesz rozważać, co on chciał, budując taki piękny pomnik, wyrazić.
Tak? Aha. I coś chciał wyrazić?
Nic.
Okej, dziękuję bardzo, więc ziemeczki, przy okazji oczywiście subujcie kanał, bo jest to mega ważne. Tutaj macie moje odcinki, więc tutaj jest serio subik i dzwonek bardzo ważny, tym bardziej, że teraz lecimy serio po milion subów i jest to już tak mega blisko, że serio w tym momencie, mordeczko, twoja jedna subskrypcja może wbić ten milion, więc serio, walnij, pomóż nam, bo chyba warto, Sonia Agentix, w końcu ten milion po tylu latach wbijemy, będzie złoty guzik, jakby serio, to będzie po prostu perfekto, okej, więc teraz tak, stary, weź temeczki, no.
Elvisoo, pierwszy raz <laughs> odebrać srebro.
Dobra, kiedyś go odbiorę, okej, kiedyś mi się uda, więc teraz tak, moi drodzy, po prostu w tym odcinku musimy sobie takie tutaj właśnie miejsca jak to, bo wiecie, to jest tak niby ładnie, wiecie, wszędzie kwiecisto, ale są takie miejsca właśnie jak to, które są puste i w tym odcinku będziemy sobie upiększali, co nie, też ponadto postawimy tutaj więcej lamp, ponieważ jak chyba każdy wie, Maciochowi zdarzyło się w tym mieście parę creeperów walnąć, więc po prostu w tym odcinku zrobimy wszystko, aby Macioch więcej creeperów nie walnął, po prostu to miasto trochę bardziej oświetlimy, a na sam koniec tego odcinka damy po prostu Bobo informacje na tabliczkach, że tutaj mu sporo pomogliśmy w, wiecie, jakiejś tej infrastrukturze tego miasta, żeby nas tutaj po prostu z większą tutaj chęcią i z otwartymi ramionami do tego miasta przyjął, co nie?
Ale... Uuu, gościu.
No bo wiecie, powiem tak, Bobowice są na naszym serwerze od niedawna, ponieważ jak chyba każdy wie, one tutaj zniknęły, potem się pojawiły znowu, bo je tutaj chłopaki odbudowali wraz z nami w sumie. No i teraz mamy taką sytuację, że teraz tak, Macioch mieszka u Bobo.
A może znowu znikną?
Nie wiem, Agentix, co tam planujesz, ale powiem ci tak, nie wnikam w twoje plany, niech one pozostaną w twojej głowie, okej? Ale teraz tak, moi drodzy, co?
Elvisoo,
Co?
Ta lampa nie powinna świecić w dzień.
Gościu, ogarnij się. Nie świeci w dzień. Gościu, ogarnij się!
Świeci.
Agentix, bo cię zaraz tutaj pacnę, jakby typie. I teraz tak, zauważcie, Agentix i ja to jedyne osoby, które nie mieszkają w mieście Bobo, ale teraz się chyba każdy spyta, ale Elvisoo, dlaczego?
Ej.
No dlaczego? Powiem tak, że Agentix to się nie dziwi, ponieważ on by pewnie pierwszego dnia, gdy tutaj mieszkał, postawiłby sobie 5 willi, własny wieżowiec.
Ale ja mam obywatelstwo chociaż.
Nie masz.
Mam.
Pokaż.
Nie muszę pokazywać, to jest umowa słowna.
Co? Okej, z policji nie jestem, nie będę wnikał, okej? Bo zaraz jeszcze coś tam wyjdzie, więc serio, gościu, nie ma problemu.
Ja mogę tu mieszkać i tyle. Ja jestem ponad prawem Elvisoo, słuchaj, mnie prawo nie obowiązuje.
No to chociaż coś rób, gościu, nie wiem, weź kwiatki, połóż coś w tym stylu.
O, mogę położyć tego kwiatka o tu.
Bo aktualnie to się mega obijasz, jakby ja teraz w tym momencie powiem tak, ja się tutaj najbardziej staram.
Ja, Elvisoo, ja jestem koordynatorem ruchu. Ja sprawdzam, czy ty, wiesz, oby na pewno robisz wszystko zgodnie z prawem, bo no właśnie póki co się zgadza, ale
Ja tutaj, gościu, robię wszystko zgodnie z prawem, jakby totalnie, tutaj... Ja tutaj działam według konstytucji tego miasta, czyli oczywiście prawa Marcina, które obowiązuje wszędzie, moi drodzy, więc też tutaj przy okazji oczywiście znacie swoje prawa i obserwujcie Tak, i obserwujcie po swoje prawa Instagrama Elvisoo podłoga oficjalnie, ponieważ, moi drodzy, uwaga, uwaga, mam dla was taką teraz tutaj nową informację, ponieważ w tym momencie mamy na naszym Instagramie 23,5 tysięcy followersów i teraz uwaga, uwaga, moi drodzy, oficjalnie to ogłaszam, że jak wbijemy 25 tysięcy, to Elvisoo pokazuje twarz.
przede wszystkim w szkole obowiązuje Elvisoo. To dużo.
Uznałem, że czemu nie, zanim wbijemy 200 koła subów, to minie pewnie jakieś 5 lat, więc po prostu w tym momencie, jak wbijemy jeszcze 1,5 tysiąca followów, to Elvisoo pokazuje twarz normalnie, bez okularów, no i no po prostu będzie Elvisoo, co nie? Teraz tak sobie też polecimy zaraz, więc teraz na samym starcie. Powiem ci teraz tak, tak się obijasz, że mi jest po prostu dla ciebie wstyd, jakby serio.
No stawiam kwiatki, lamusie, ale Elvisoo, jaki jest mój interes w tym, żebym ja ci Elvisoo, mam pytanie.
Nie robisz absolutnie w tym mieście nic. Postawiłeś 5 żółtych kwiatów, nawet 3.
Postawiłem przede wszystkim jednego czerwonego kwiatka.
I tulipana. Jaki piękny storczyk, jaki piękny.
I po drugie, Elvisoo, słuchaj.
No co jest?
Na forum miejscowości Bobowice napisałem post, że ja deklaruję, że tak, na grupie forum mieszkańców miejscowości Bobowice oczywiście, co nie?
Tak? Jaki? Na Facebooku? Co? Pierwsze słyszę, ale okej.
To, no kurde, no bo nie jesteś mieszkańcem, to cię tam nie ma.
Forum mieszkańców, jak to jest poważnie. I tam są pewnie jakieś dziadki i wstawiają sobie smacznej kawusi i miłego dzionka, tak?
Nie, Elvisoo, tam jest Bobo, Abra, Macioch i ja.
Co? Ale co tam robisz, gościu? Przecież ty tutaj nie mieszkasz.
No ale ja jestem mieszkańcem, ja ci mówiłem, Elvisoo, że...
To czemu ja w tym mieście robię najwięcej, a tu nie mieszkam? Halo, halo.
<laughs> No bo widzisz, no nie wszyscy mają takie dobre kontakty z Bobo, ale chciałem ci powiedzieć przede wszystkim, że ja na tej grupie mogę coś napisać, ale nie wymagaj ode mnie, że ja ci będę pomagać bezinteresownie.
No, masz chyba złe. No. Ale mordo, przecież my się przyjaźnimy, co nie? Co nie?
No gościu, no nie.
Co nie? Jak to nie?
No nie, no co ty.
No mordo.
No gościu, ty jakiś rąbnięty jesteś chyba.
No, <laughs> no byś mi pomógł, chociaż jakby serio, po prostu tym odcinkiem staram się udowodnić Bobo, że wiecie, że sobie jednak zasługuję na to, żeby tutaj mieszkać, bo się cały czas staram, non stop coś robię, a nie jest tak, że się tylko obijam, co nie?
Patrz, hop, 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 widzisz jak dużo zrobiłem, a ty mnie jeszcze wyzywasz.
Nie zrobiłeś nic. Nie zrobiłeś, mordo, nic.
Nie, i patrz, ja teraz, wiesz, jak miałem taką myśl, a może bym powiedział, że gość jest naprawdę mieszkańcem, który Wniósłby jakąś wartość do tego miasta.
No to powiedz mu tak, stary, serio.
Ale ty mi mówisz, że ja ci jeszcze utrudnię. Nie, gościu.
Ja tu nawet może zaraz choinkę zbuduję taką ładną z dirta, jakby serio, ja w tym mieście zrobię więcej niż Bobo sam we własnej osobie, jakby serio, stary, zauważ, ile tutaj robię rzeczy, jakby zobacz, nawet już tutaj jest normalnie choinka, która będzie w ogóle taką pierwszą chyba choinką oprócz tej, która stoi w tym mieście. W ogóle czemu ty wiesz, Bobo tak choinki lubi, a tutaj ich w ogóle nie ma, co? Bo tego akurat nie kumam. Agentix? Agentix? Co robisz? Wszystko okej? Agentix, czy wszystko u ciebie w porządku?
Gwiżdżę sobie, co jest? Nie pasuje ci coś?
No trochę chyba nie pasuje, okej? Okej, więc teraz tak wygląda pierwsza choinka w tym mieście. A nie, bo tam jeszcze jakaś stoi, myślałem, że ich tutaj nie ma w ogóle, wiecie? Ale to jednak jakieś jednak widzę i teraz tak, czy moja jest ładniejsza, czy brzydsza? Myślę, że jest na takim samym poziomie jak reszta, więc to akurat myślę, że jest spoczko. I teraz tak, czy są tu jeszcze jakieś miejsca, w których jest serio ciemno i trzeba dać jakieś światło, co? Bo wydaje mi się, że takich miejsc tutaj jakoś nie ma jednak zbyt wiele, więc czekajcie.
O, Elvisoo, wiem, patrz, mam protipa, patrz.
Co? Co jest, stary?
Patrz, co możesz zrobić, widzisz?
Co mogę zrobić?
Hop.
Ale wiesz co, teraz widzę, że tutaj pochodni nie ma właściwie w ogóle, wiesz? Że tutaj Bobo jednak bardziej preferuje, oprócz pochodni, latarenki i lampy, wiesz? Okej, więc tutaj widzę, że nie ma właśnie żadnej, więc sobie taką tutaj damy, żeby tutaj było jasno i żeby nie było żadnych mobów.
To.
Więc teraz cyk, cyk i cyk, pykson i cykson, więc teraz tu jest, widzę, że perfekto. Weźmiemy sobie też tutaj kilofik szybko. I powiem ci teraz tak, stary. Wydaje mi się, że naprawdę, wiesz, jakby już od wszystkiego tutaj, wiesz, spekulując, powiem tak. Macioch w tym mieście, oprócz tego, że sobie zrobił chatę, nie, co? Co?
Lamusie jeden żelazny, ty, co? Taki myślisz, że duży koleś jesteś, co? Co? Będziesz mi na drogę wchodził, kwiaty deptał, lamusie duży? A może ci naklepać trochę, co?
Agentix, chciałem właśnie poruszyć fakt, że...
Naklepać ci? Naklepać ci? Mhm.
Już? Już Agentix, spokojnie? Już się uspokoiłeś?
Nie, idę, ja z takimi lamusami nie dyskutuję, stary, słuchaj.
Ale ja tu jestem stary jeszcze, więc...
Ja przeskakuję za mur, elo.
Okej, ale... Okej? Okej, ziomki, właśnie chciałem powiedzieć o tym, że Macioch, oprócz tego, że sobie tutaj postawił swój domek, nie zrobił właściwie nic, to nie? Abra, okej, on tu jednak coś robi, ponieważ tam sobie postawił właściwie nawet ze mną, czyli też tutaj robiłem coś mocnego, własny blok, gdzie jest mega ładnie, on ma tam własny domek, on tutaj też coś pewnie robi, ale Agentix myślę, że jest osobą, która w tym mieście zrobiła mniej niż ten gość, więc naprawdę tutaj myślę, że chłop się wziął nie wiadomo skąd, jeszcze mówi, że ma obywatelstwo, jakby o co tutaj w ogóle chodzi, moi drodzy, przecież ja czymś nie wiem.
Przede wszystkim jestem na grupie, jak ci już wspominałem wcześniej, forum mieszkańców miejscowości Bobowice.
Wątpię, że takie forum istnieje, ale jeżeli istnieje i serio mnie tam nie ma,
Nie, jeśli ciebie tam nie ma, naprawdę.
no to powiem ci, że niemiło, co nie?
Żartuję, jest taka grupa na Facebooku.
I jeszcze może być taka sytuacja, że tam sobie wyślę zapro i się okaże, że wiesz, administrator odrzucił twoją prośbę o członkostwo na grupie forum mieszkańców Bobowice. Ej, to byłoby wręcz przykre, gdybyście...
<laughs> No, ja jestem administratorem, bo tą grupę stworzyłem.
Co? Co jest? Ej, czemu ja o tym nie wiem, moi drodzy, halo? Czemu ja o tym po prostu nie wiem?
<laughs> Więc cię tam nikt nigdy nie przyjmie, Elvisoo, sorry.
Ej, nie, powiem ci, że to z twojej strony jest akurat bardzo niemiłe i powinieneś się zachować inaczej.
Ale musisz zostać mieszkańcem Bobowic, no gościu.
No staram się, stary, weź tam oni po prostu...
To jest jedyne kryterium.
Weź tam powiedz o mnie coś dobrego, będę serio wdzięczny, okej? I teraz tak, idąc dalej, moi drodzy, teraz to będzie nocka, więc zobaczymy sobie idealnie.
Posadziłem kwiatka na choince. Myślę, że to jest najlepszy uczynek, jaki zrobiłem.
Brawo. Brawo. I zobaczymy miejsca, w których jest tak ciemno, że się jeszcze ma obrać, żeby tutaj po prostu, wiecie, ciemnie zlikwidować, żeby tutaj nie było takiej właśnie sytuacji, więc też z tego co widzę też nie ma żadnej lampy, więc sobie jakąś tutaj walniemy po prostu, żeby tutaj było lepiej, więc teraz cyk, cyk i cyk, więc spoczko, też tutaj walniemy to i powiem ci tak, stary, wydaje mi się, że i tak tutaj, wiesz, omijając to wszystko, mam większe predyspozycje na tego mieszkańca niż ty, ponieważ serio tutaj się aktywnie udzielam, działam, stary, a ty jesteś wręcz idealnym przykładem antymieszkańca, ty jesteś tutaj, wiesz, po prostu, bo masz to gdzieś, po prostu przyjęli cię, więc tu jesteś, okej, jakby i tyle, jakby, i masz to po prostu.
Ale ja nim jestem przede wszystkim. Ale mnie przyjęli tak cieplutko, że gościu aż miło było.
Mnie też i też właśnie, moi drodzy, kolejna sytuacja, że ja miałem z Bobo dość mocną spinę na naszym serwerze na One Blocku, czyli na, wiecie, na takim jednym klocku, na którym sobie też tutaj gramy. Po prostu wiecie, Bobo mnie zrzucił z moimi wszystkimi itemami, ja mu wysadziłem zwierzątka, no i tak, i teraz się boję, że on będzie o to na mnie dalej zły i że w tym mieście po prostu mnie nie przyjmie przez to, że mieliśmy taką mini spinkę, okej, która tak w sumie się jakoś bardzo nie rozwinęła, ponieważ tak w sumie nie ma teraz takiej mocnej spiny, więc no zobaczymy, jak to będzie, ale boję się, że po prostu on jeszcze do mnie ma jakiś żal, co nie?
Buuu. Buuu.
A jeżeli go ma, no to wątpię, że mnie tutaj przyjmie, to byłoby w sumie nawet logiczne, co nie? Że jeżeli to tak się stało, to może być trochę zmieszany, co nie? Agentix, wiesz co? To jest dekoracja, która jest straszna, ale Bobo się na pewno spodoba, więc no wiesz co? Jeżeli chodzi o jego gusto, to myślę, że tu idealnie trafiłeś. Taka dekoracja, myślę, że to jest akurat spoko.
Mszana lampa.
No, taka mszana lampa, okej, niech ci będzie. I właśnie, stary, teraz zobaczymy, gdzie są jakieś tej moby. Okej, i tak w sumie nie ma tutaj żadnych mobów, wiesz co?
Mszany arbuz.
A po prostu też golem, który wyjaśniają, więc spoko.
Patrz.
Okej, stary, czy wszystko jest w porządku?
Mszany arbuz. Nie widziałeś takiego.
Jakby, stary, dałem ci itemy na...
Nowy model wypuszczony w tym roku.
Mordo, dałem ci itemy na odcineczek, żebyś coś tu robił, jakby.
Firmy Watermelon.
Serio, ja tutaj po prostu, wiesz, zaprosiłem cię na filmik, żebyś mi pomógł, żebyś coś zrobił, a ty nie zrobiłeś, mordo, absolutnie nic, jakby postawiłeś kilka kwiatków na choince jeszcze, to jest twój cały uczynek dla Bobowic, jakby naprawdę, powiem ci tyle, że i tak nie zrobiłeś dla tego miasta więcej niż w tym odcinku, więc no, nie ma za co, okej, nie ma za co, więc cyk, luzik, mordeczko, gituwa jest to, nie?
<laughs> A na co ty liczyłeś, gościu? <laughs> Luzik, mordko.
Teraz tak, z tego co widzę, po prostu w tym odcinku zrobiliśmy takie, wiesz, niby małe rzeczy, ale tyle rzeczy.
Uuu, gościu.
Czy tu jest jakiś duch, stary, też to widzisz?
Patrz, jestem nieśmiertelny.
Ej, też to widziałeś, stary?
Tak.
Co to było?
To była osoba, która nie subskrybuje tego kanału.
Więc mordo, przecież ty po prostu walniesz sobie, więc w tym odcinku też będziemy sobie kończyli, po prostu w tym odcinku zrobiliśmy sporo, ponieważ teraz tu jest tak ładnie jasno, że moby się nie będą robiły, to też jest też przeszpakuje ładnie, więc myślę, że spoczko, więc w tym odcinku dziękuję, że byliście i też na moim kanale polecam bardzo gorąco suba i dzwonek, bo jest to teraz mega ważne, żeby każda osoba walnęła w tego suba i dzwonek i żeby była na bieżąco i żeby znała swoje prawa, więc też wam to oczywiście bardzo gorąco polecam, tak samo jak follow na moim Instagramie, czyli elvisoo_official, na którym aktualnie macie moje zdjęcia raz w tygodniu, więc to jest, myślę, że mega regularność, więc też tam oczywiście bardzo gorąco zapraszam, więc w tym odcinku będziemy sobie już oczywiście kończyli. I teraz tak, Agentix, powiem ci, mordo, tyle, na sam jeszcze tutaj koniec ode mnie, że będę wdzięczny, jak na tą grupkę na Facebooku mnie po prostu przyjmiesz, okej? Jakby, i tam powiedz o mnie, Bobo, dobre słowo, co nie? Okej? Agentix, okej? Okej, mordo? Okej? Coś tam powiesz o mnie dobrego?
Nie. Uciekam.
No mordo, no pliska, no Agentix, jakby serio, no. Chociaż jedno, więc cóż, myślę, że tego nic nie będzie, więc dzięki, że w tym odcinku byliście. Widzimy się oczywiście jutro. Siemaneczko, leczko oraz przegromne największe oraz oczywiście mega potężne jo, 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 jo!